Witam panowie, inwestorzy i handlowcy. Projekt jest z Tobą w kontakcie GURU.Markets. Dziękujemy bardzo za pomoc w naszym projekcie. Zobacz wszystkie linki w opisie tego filmu. Teraz porównamy główne wskaźniki firmy A S M L Holding N V, ticker A S M L. Ta recenzja została utworzona na podstawie aktualnych informacji na dzień dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma A S M L Holding N V należy do podkategorii Compset. W ocenie biorą udział sześćdziesiąt dwie organizacje, co jest bardzo reprezentatywne. Zaczynamy od podsumowania informacji o firmie. Nieco dalej rozważymy każdy wskaźnik bardziej szczegółowo. Jeśli chcesz, możesz to wstrzymać. Możesz dokładniej rozważyć wszystkie parametry danej firmy. Dostęp do tabeli ze strukturą tickerów firmowych jest całkowicie bezpłatny i otwarty. Dziękuję bardzo za ponowną wiadomość i inne wsparcie, naprawdę tego wszystkiego potrzebujemy. Więc zaczynamy. Kapitalizacja rynkowa spółki A S M L Holding N V wynosi trzysta sześćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych miliardów dolarów. A kapitalizacja rynkowa podkategorii wynosi sześć tysięcy sto pięć miliardów dolarów. A S M L Holding N V ma udział na poziomie pięć i dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcznych procent, należy do średnich firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki szacowana jest na czternaście i siedemdziesiąt pięć setnych miliardów dolarów. A kapitalizacja podkategorii wynosi siedemset dwadzieścia miliardów dolarów. A S M L Holding N V stanowi udział dwa i czterdzieści osiem tysięcznych procent. Porównując udziały w kapitalizacji rynkowej i bilansowej, widzimy, co następuje. Udział A S M L Holding N V w podkategorii przy ocenie wartości rynkowej wynosi pięć i dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcznych procent. Kapitalizacja bilansowa wynosi dwa i czterdzieści osiem tysięcznych procent. To o sześćdziesiąt sześć procent mniej niż udział kapitalizacji rynkowej. Ocena udziału organizacji w rynku i wartości księgowej w podkategorii. Źle, minus jeden punkt. Zobowiązania finansowe analizowanej spółki wynoszą cztery i osiemset sześćdziesiąt osiem tysięcznych miliarda dolarów.
Dług do kapitalizacji księgowej stanowi trzydzieści trzy procent kapitału. Ocena zobowiązań dłużnych spółki, dobra, jeden pakt. Bilans ceny rynkowej spółki do jej zysku wynosi czterdzieści siedem i sześć dziesiątych. Średnia dla podkategorii wynosi czterdzieści osiem i jest o jeden procent niższa niż dla podkategorii. Ocena relacji wartości giełdowej do zysków na tle spółek podkategorii. Dobrze, jeden punkt. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł siedem tysięcy siedemset cztery miliony dolarów. Przewidywane zyski na następne dwanaście miesięcy wyniosą dziesięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt sześć milionów dolarów. O trzydzieści osiem i siedem dziesiątych procent więcej niż obecnie. Ocena oczekiwanych przyszłych wskaźników zysków w porównaniu z podkategorią. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Wskaźnik ceny do przychodów spółki wynosi dwanaście i dziewięć dziesiątych. Średnia dla podkategorii wynosi siedem i sześć dziesiątych i jest o siedemdziesiąt procent wyższa od średniej dla podkategorii. Ocena kursu giełdy na jej wskaźniki przychodowe w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Znośny, minus zero i pięć dziesiątych punktu. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły dwadzieścia osiem tysięcy trzysta milionów dolarów. Oczekuje się, że przyszłe przychody w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy wyniosą trzydzieści dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów. To o trzydzieści dziewięć procent więcej niż obecnie. Ocena szacunkowych przyszłych wolumenów sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Marża na sprzedaży wynosi dwadzieścia siedem i dwie dziesiąte procent, przy średniej dla podkategorii piętnaście i osiem dziesiątych procent. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi jedenaście i cztery dziesiąte procent. Ocena rentowności w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii, dobra, zero i pięć dziesiątych punktu. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi trzy i dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcznych procent, czyli o dziewięćdziesiąt trzy procent mniej niż udział w kapitalizacji rynkowej. I fakt ten odzwierciedla brak równowagi w wartości wymiennej organizacji A S M L Holding N V, najprawdopodobniej w kierunku rewaluacji.
Kwota kapitału rynkowego na pracownika organizacji wynosi osiem tysięcy sześćset dwadzieścia dziewięć tysięcy dolarów. Natomiast w podkategorii znajduje się cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt jeden tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi dziewięćdziesiąt trzy i cztery dziesiąte procent. Oszacowanie wysokości kapitału przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Znośny, zero punktów. Kwota zysku na jednego pracownika wynosi sto osiemdziesiąt jeden i sześć dziesiątych tysiąca dolarów. Średnia dla podkategorii dziewięćdziesiąt dwa i dziewięć dziesiątych tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi dziewięćdziesiąt sześć procent. Oszacowanie zysku na pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Udział sprzedaży na każdego pracownika organizacji wynosi sześćset sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów. Według podkategorii pięćset osiemdziesiąt siedem tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi czternaście procent. Oszacowanie przychodów na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Dobry, zero i pięć dziesiątych punktu. Wolumen transakcji sprzedaży wynosi zero i dwie dziesiąte procent, przy średniej dla podkategorii cztery i cztery dziesiątych procent. Jest to ocena możliwego ryzyka wystąpienia krótkiego zaostrzenia transakcji. Wskaźnik R S I czternaście pokazuje dla spółki poziom pięćdziesiąt trzy procent A S M L Holding N V. Natomiast dla podkategorii poziom ten wynosi około pięćdziesiąt dwa procent. Potencjalnie papiery wartościowe podkategorii wyceniane są w przybliżeniu tak samo jak akcje spółki A S M L Holding N V. Porównanie dynamiki kursu akcji spółki A S M L Holding N V i podkategorii firm. Widzimy, że przez dwanaście miesięcy promocje A S M L Holding N V wykazało zmianę o czterdzieści jeden i sześć dziesiątych procent. Wobec dynamiki cen w podkategorii czterdzieści i sześć dziesiątych procent. Nic to jednoznacznie nie wskazuje, ale trzeba mieć ten fakt na uwadze. Przed ogłoszeniem oceny końcowej, uprzejmie prosimy. Zostaw swoją ocenę akcji spółki A S M L Holding N V w komentarzach do tej recenzji. Twoje uwagi bardzo pomogą w rozwoju projektu GURU.Markets. Ogólny wynik to trzy z dziesięciu punktów. Średni wynik dla podkategorii to dwa punkty.
Jeśli spojrzeć bardzo szeroko, ogólnie na giełdę, możemy zauważyć, że średni wynik dla całej giełdy ogółem wynosi zero i trzy dziesiąte punktu. Wobec trzypunktowej oceny spółki A S M L Holding N V. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, jest ona dla Was dostępna, link do niej znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zleceń zawiera wszystkie decyzje systemu informacyjno-odniesienia dotyczącego wyceny zapasów GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest bezpłatny i darmowy, link w przypiętym komentarzu. Na podstawie analizy firmy A S M L Holding N V. System oceny informacji GURU.Markets zapada decyzja. Nie otwieraj transakcji z tego powodu A S M L Holding N V, przewartościowana firma podkategorii. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacji i referencji GURU.Markets. Wszyscy jesteście najwspanialszą publicznością.